Witam Was w Stumble Guys. Ja już trafiłam pięćdziesiąt pięć klejnotów oraz będziemy sobie kupować. Mamy zwykłą skórkę. Tej ilość mam zwykłą skórkę oraz możemy kupić koło świątecznych zabawek. Lecz najpierw weźmiemy może za darmo. Zaraz się widzimy, jak coś fajnego wtrafię. Um, Okej, już tam się losuje tutaj kółko. Nie wzięłam za pięćdziesiąt pięć, tylko nam się zwykle losuje. Uwaga. piętnaście klejnotów, a nie, trzy żetony, no dobra. To zaraz się widzimy. Dobra. Bierzemy koło świątecznych zabawek. Póki jeszcze jest okazja, może coś fajnego wtrafię. Błagam, nie! No kurde, i zwykłe! Nie, i na to wykorzystałam pięćdziesiąt pięć klejnotów. Może coś wtrafię w darmowych nagrodach. Dobra, jest. Mamy. Może mi coś poprawi humor. Czemu się coraz więcej trafia zwykłych? Ja nie mogę. Jezus. Reset to miało być na ile? Na cztery. Nie, mam teraz zwykłe. Zaraz się widzimy. Jej. Mamy coś. Jak zwykle. Pewnie będzie. Pięć klejnotów. Przynajmniej to mi poprawiło humor. Ostatnie. Przynajmniej to mi poprawiło humor. Ogólnie u mojego brata na przykład to. Wiecie, że u mojego brata na przykład to. E, nie. U mojego brata na przykład oferta graniczona czasowo. Typu na przykład o to. To żółte. To u mojego brata było to bardziej e, większy ten, ten wię, więcej kosztowało. U mnie minus pięćdziesiąt procent taniej. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, losowanko. Sprawdzimy, co mi się wtrafi. O! Co? Ja nie mogę! Czekajcie. Dobra, weźmiemy dwa. Okej, siedemdziesiąt. Będę miała wreszcie coś fajnego. O, fajnie.
Nie.
Ale było blisko, że coś specjalnego. Jeszcze dwadzieścia sześć, kurde.
Nie, nie, nie dasz rady, ty, ale... Ja pierniczę. Nie dość, że dostałaś legendarne.
Ale bardzo bym chciała coś specjalnego. Gdybym miała coś specjalnego, robiłabym fikołka na pół pokoju.
Ej, ja już, ja już myślałem, że ty serio trafisz, bo ty miałaś tego.
Ej, to by było fajnie, bo ja bym bardzo to chciała też.
Ale masz przynajmniej legendę.
No.
Ale blisko było.
No, ale fajnie by było. Sorry, ale um, był, jest u mnie w pokoju młodszy brat i jak było, to tam jeszcze mój starszy brat był, wtrafiliśmy już wiecie co. Ale bardzo i to bardzo bym chciała wtrafić coś specjalnego. Gdybym coś specjalnego wtrafiła, na przykład to, to nie wiem, ja bym sobie spuściła jajko na głowę normalnie, albo nie wiem, to bym, jakbym to wtrafiła, to bym sobie spuściła jajko na głowę, albo to. O Jezus Maria. Dobra. Ja nie mogę, że to wtrafiłam. Dobra, dzisiaj jest mój najszczęśliwszy dzień na świecie. Słuchajcie, po prostu marzenie, nie? Po prostu marzenie! Stumble Guys, mój młodszy brat wbił tutaj do mnie na pokój. Na chatę. Dobra, ale już nie pajacuj, Tymek. A Jezu. Błagam, tylko nie block dash, albo... Dobra, mogę tutaj przegrać. Na pewno. Chodź, gruby. Na mojego młodszego brata mówię gruby. Uwaga, dobra, to jest dobre. Nie no, czemu mnie zwalacie? Jest!
Yes.
Mamy więcej. Tymek, ale super.
Sorry, guys. Sorry,
No ej, czemu mnie zwalacie? Co za diabły? A! No kurde, i mnie zwalają, debile. O nie, a! Już przegrałam stówę. No patrzcie. Raz, dwa, trzy. Przegrałam. Kurde, jak nienawidzę tego jednorożca. Bierzemy legendę. Mam to gdzieś, chociaż jestem dziewczyną, ale biorę sobie, nie wiem, biorę sobie chłopaka. Chociaż pingwin mi daje zawsze szczęście, ale dobra. Jezus.
Weźmiemy, o, epickie, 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 epickie. Dobra, biorę to, Yeti. Słuchajcie, naprawdę nie wierzę, że byłam już obok coś specjalnego, że siedemdziesiąt, sto pięć, sto trzy, sto cztery, sto siedem, co? trzysta pięćdziesiąt żetonów, żeby wtrafić dziesięć takich kart. Ja nie mogę. Zwykłe lub lepsze, ja pierdzielę. Czekaj, co? Lub epicka skórka lub lepsze. Zdobądź losową skórkę kategorii epickie lub wyżej. Aha, coś specjalnego. Coś specjalnego może się wtrafić jako jeden procent. Legendarne jedenaście, epickie osiemdziesiąt osiem procent, ale coś specjalnego jeden, ale bardzo i to bardzo bym chciała. Chociaż... O Jezus. No i legendarne, rzadkie, epickie. E, Tymek, nie drzyj się, e, proszę cię. E, my tu mamy... Ale gdybym trafiła dwieście pięćdziesiąt klejnotów, albo sto, dwieście, czy ileś tam. O, trzynaście tysięcy żetonów, Jezus Maria. To bym wtrafiła chyba dziesięć. Ja bym wtrafiła dziesięć takich epickich skórek i w końcu bym miała coś specjalnego, nie? Ty, a może oszukamy mojego brata, słuchajcie? Oszukamy może go, że trafiliśmy coś specjalnego. Że trafiliśmy coś specjalnego. A więc trzymajcie za mnie kciuki, żebyście dali ze mnie wszystko. Zrobimy zdjęcie ym, tego specjalnego. Dobra, i jeszcze weźmiemy to, że wtrafiłam. Dobra, i że wtrafiłam jeszcze to. O, dobra. I no, tyle. I naprawdę oszukam mojego brata. I słuchajcie, wiem jak to zrobić. Słuchajcie, zaraz się widzimy. Czekajcie. O. Słuchajcie, mamy te zdjęcia, więc przybliżamy. Nie może widać tego, więc zo- zrobimy to tak. O, z bliska, o tak. I wtedy robimy jeszcze zdjęcie. O, dobra, udało mi się. Robimy zdjęcie. O, dobra. Y, I teraz jeszcze to robimy.
Dobra. Zdjęcie. <laughs> Ale oszukamy mojego brata, nie? To po prostu sztos. I później, jak ja pójdę do mojego starszego brata i powiem, że to trafiłam, to powiem wam, jaka była jego reakcja. Tylko wezmę to tak. O, i powiem wam zaraz, jaka będzie jego reakcja, więc zaraz się widzimy. Czekajcie. Powiem wam teraz jego reakcję, co mówił. Pokazałam mu te zdjęcie, znaczy nie to, e, tylko pokazałam mu o właśnie to, bo mój brat, bo mój starszy brat bardzo by chciał tego niebieskiego skina, a ja bardzo bym chciała tego skina. Więc powiem wam, jaka była jego reakcja, co mówił. No, fajne zdjęcie z internetu. To na tyle, bajo!